Grudzień to miesiąc przygotowań do Świąt Bożego Narodzenia. Zapraszam na wiadomości I T V Praszka. Zobaczcie, co przygotowaliśmy dla Was w tym serwisie. Noworoczny koncert bożonarodzeniowy.
Były chyba też i, i utwory poważne, i radośniejsze, takie jak są kolendy.
Kiermasz bożonarodzeniowy.
Mamy tutaj bardzo dużo rozmaitych stoisk.
Niezwykłe radioodbiorniki w Praszkowskim Muzeum.
Z takich ciekawostek mogę powiedzieć, że jest tutaj radioodbiornik Pionier, czyli jeden z tych pierwszych radioodbiorników, który pojawił się po drugiej wojnie światowej.
Zespół Kamea przygotował z początkiem stycznia w Domu Kultury w Praszce koncert bożonarodzeniowy. Była to okazja do wysłuchania wszystkich znanych, pięknych utworów. Zobaczcie relacje naszych reporterów z tego wydarzenia.
Śpiewajcie i grajcie dzieciątku małemu.
To był wyjątkowo świąteczny wieczór. Kolendy oraz pastorałki wybrzmiały ze sceny Domu Kultury w Praszce, a wykonały je wyjątkowe panie z zespołu Kamea.
Myślę, że ten repertuar był dobrze dobrany, były chyba też i, i utwory poważne, i radośniejsze, takie jak są kolendy, bo przecież kolendy są bardzo zróżnicowane. Tematyka ich jest bardzo, bardzo taka różnorodna.
Na kolana chwalmy Pana, On jest godzien wszelkiej czci, On godzien wszelkiej czci.
Dzisiejszy koncert piosenek świątecznych w wykonaniu zespołu Kamea to już tradycja.
Jezusa narodzonego wszyscy witajmy.
Serdecznie zapraszamy zawsze panie tutaj na dużą scenę Domu Kultury, gdzie mają okazję zaprezentować się szerszej publiczności.
O siano, siano, siano jak lilia, na którym kładzie Jezusa Maryja.
Bardzo mi się podobało. Panie już miałem okazję drugi raz widzieć w naszym Domu Kultury. Mam nadzieję, że dalej będziemy mogli słuchać.
Próby do koncertu trwały trzy miesiące.
Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Raz w tygodniu się spotykamy w poniedziałek w klubie osiedlowym. No, przygotowanie scenariusza też troszeczkę trwa, zmienia się on, to on jest bardzo dynamiczny. Co nam się tam przypomni, to sobie zmieniamy, niekiedy zmieniamy repertuar. Także jest to, mówię, bardzo dynamicznie się to toczy wszystko.
Zmruż oczęta swoje, Ty serce moje.
Modlitwa moja niech uśpi cię.
Sala zapełniła się po brzegi, nie zabrakło wzruszeń oraz wspólnego kolędowania.
Koncert był bardzo udany, czego no, symbolem jest to, że, że bisowałyśmy, że ludzie rzeczywiście byli wzruszeni.
Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził.
Zespół Kamea posiada szeroki repertuar. W ciągu roku możemy posłuchać pań w różnych utworach. Już dziś zapraszamy na kolejne ich koncerty.
Gdzie jest nasze Betlejem? Sam Bóg wie. Gdzie jest nasze Betlejem? Sam Bóg wie.
Pozostajemy w tematach okołoświątecznych. W grudniu tradycyjnie zorganizowano kiermasz bożonarodzeniowy. Rynek w Praszce wypełnił się twórcami i rękodzielnikami. Można było kupić prezenty i posmakować pysznych lokalnych potraw. Ozdoby ręcznie robione, pyszne ciasta i świąteczne potrawy. W Praszce odbył się kiermasz bożonarodzeniowy.
Formuła w tym roku jest troszeczkę inna. Rozpoczęliśmy ten jarmark wieczorem. No mamy tutaj bardzo dużo rozmaitych stoisk, no i występy dzieci ze szkół podstawowych, zespół Prosna.
Niebo ziemi, niebo ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia.
Chętnych wystawców na kiermaszu nie brakowało.
Tradycyjne stoiska to stoiska naszych świetlic wiejskich, jak również Gminnej Spółdzielni Samopomoc Chłopska, Środowiskowego Domu Samopomocy w Ganie, ale dołączył do nas również Ośrodek Pomocy Społecznej, a przede wszystkim uczestnicy.
Panowała magiczna atmosfera ciepła i życzliwości.
Podobają mi się stoiska, bardzo ciekawe ozdoby, ciekawe, kolorowe stoiska przyciągają wzrok.
Pyszne ciasta. Polecam bardzo, bo sama kupiłam. Jest super.
Kiermasz w Praszce zgromadził tłum mieszkańców, którzy wspólnie cieszyli się przedświątecznym czasem.
Chciałbym Państwu złożyć bardzo serdeczne życzenia wesołych świąt, żebyście Państwo mieli pełne stoły, żebyście się spotkali w rodzinnym gronie, żebyście mogli sobie wspólnie porozmawiać i spędzić ten świąteczny czas. Również wszystkiego dobrego w nowym roku, tym dwa tysiące dwudziestym piątym i życzę Państwu, żeby ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty był jeszcze lepszy jak ten dwudziesty czwarty.
Zmieniamy temat. Radia słuchamy zazwyczaj w samochodzie lub poprzez internet, rzadziej w radioodbiornikach. Powoli urządzenia te przechodzą do historii. Historii, która liczy sobie niespełna sto lat. Muzeum w Praszce przygotowało niezwykłą wystawę poświęconą radioodbiornikom w drugiej Rzeczpospolitej. Jak ona wygląda? O tym już teraz. Niegdyś były urządzeniem numer jeden w każdym domu. Pełniły funkcję dekoracyjnego mebla i były źródłem pierwszych informacji. Muzeum w Praszce zaprezentowało radioodbiorniki z czasów drugiej Rzeczpospolitej.
Temat, który po raz pierwszy w naszym muzeum pokazujemy. Mamy możliwość obejrzenia na planszach najważniejszych informacji związanych z historią radia w drugiej Rzeczpospolitej, a w kolejnej części sali przedstawiamy nasze najstarsze, najciekawsze eksponaty.
Z takich ciekawostek mogę powiedzieć, że jest tutaj radioodbiornik Pionier, czyli jeden z tych pierwszych radioodbiorników, który pojawił się po drugiej wojnie światowej, właśnie opracowany przez inżyniera Wilhelma Rotkiewicza w Dzierżoniowie.
Halo, halo, tu Polskie Radio Warszawa, fala czterysta osiemdziesiąt. Tymi słowami Janina Sztompkówna powitała przy mikrofonie słuchaczy osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, otwierając tym samym dzieje polskiej radiofonii.
Pamiętajmy, że sto lat temu to były pierwsze rzeczy elektroniczne, które pojawiły się w naszych domach, to właśnie radioodbiorniki jako źródło informacji, wiedzy, edukacji.
Jest to też taka ciekawostka dla dzieci, które odwiedzają wystawę, żeby zobaczyć właśnie, jak to kiedyś wyglądało zupełnie inaczej niż dziś.
Na ekspozycji Praszkowskiego Muzeum znalazły się radioodbiorniki z ich zbiorów, począwszy od najstarszego eksponatu, jakim jest radioodbiornik Cordial. Na wystawie znalazły się przede wszystkim radioodbiorniki produkowane po zakończeniu drugiej wojny światowej.
Trubadur, Mazur Lux to są też czasami bardzo piękne, nawet w formie radioodbiorniki, te, które cieszą oko właśnie swoim nawet wyglądem.
A oprócz tego są też prezentowane radioodbiorniki z zakładów radiowych imienia Kasprzaka w Warszawie. Też myślę, że znane, też pewnie wiele osób sobie tutaj z sentymentem przypomni, że takie właśnie radioodbiorniki w domach posiadało.
Wystawę można oglądać w Muzeum w Praszce do dwudziestego ósmego lutego. Była to ostatnia informacja w grudniowym wydaniu wiadomości I T V Praszka. Dziękuję za uwagę, a w nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku życzę Wam wielu sukcesów i wyjątkowych chwil. Do zobaczenia!